Tak ci się to składa.
A lot better than I thought it was gonna be, honestly.
Ja z odległości tak. Jak to w porównaniu wygląda. Później jedną rączką, cyk, składasz i akcja. Walę dzisiaj z magneteka. Ten Sig Sauerek to jest. Dzisiaj troszeczkę więcej Wam pokażę tego M P K. Smith Wilson M P F P C, coś takiego. Tak to pięknie się składa. Jedną rączką możecie sobie złożyć. Cyk, cyk, cyk. Tak sobie możecie rozłożyć. Pięknie to wali, naprawdę. Takie jest światełko. Nie będę wam... Nie, nie zobaczycie, jak to widać przez światełko. Eee, zobaczycie czy nie zobaczycie? Nie zobaczycie. Ale naprawdę pięknie to wali.
Just push it up.
Walniemy sobie. Ja sobie ładuję po dziesięć, po dziesięć.
Pick it up at the end of the
Wtedy mi się dobrze strzela. Ale wiadomo, każdy, każdy sobie strzela jak ten. Sprężyna tu jest bardzo mocna. Trzeba dużo siły użyć. Walę dzisiaj z magneteka. Z takiego czegoś. Nie wiem, czy widać. One troszeczkę, moim zdaniem, troszeczkę te kulki takie są. No są jak są. Nie są najlepsze, nie są najgorsze. Fiocchi są lepsze przykładowo na pewno niż to. No ale zobaczymy, co tam dzisiaj wystrzelimy, nie? Pięknie to wygląda. Popatrzcie na tarczę.
Kurczę, jedno zeszło, no ale reszta jest dobrze, nie? Walimy dalej. Kurde, za dużo smaru w tej broni jest. Muszę sobie szmatkę wyciągnąć. Opieprzyłem całą rękę. Strasznie, strasznie silna sprężyna jest tutaj w tym. Ciężko to się ładuje. No ale nic. Czasami tak bywa. Dyszkę ładujemy. Walimy drugiej tarczy. Powinno być lepiej, a jak będzie, to się okaże. Pięknie, nie? No dobra, lecimy jeszcze raz. Zobaczymy teraz. O, o. Kurde, jedno gdzieś poleciało w kukurydzę chyba. Zobaczmy jeszcze raz, jak to pięknie daje.
You're the one talking people into classes that I gotta sign them up for when they come out.
I handed off my customer to Matt, and the other these gentlemen came in for the rental, and then I had to find the guy for the class. I didn't think I was ever gonna get
Well, it's a private lesson, right?
Absolutely, that's what we're all about.
I kinda sat here and sighted in one of their lasers. And then I like, it's like, you're aiming a little low, blah, blah, blah.
Yeah.
And he, then all of a sudden he was like, six of them are on the piece of paper. I'm like,
Yeah.
that was the last one he shot.
Kurczę, jedna mi zeszła.
Here. So he's not that far off.
Not that bad.
The first two times he shot, he had zero.
Jedna mi zeszła gdzieś w dół, ale tak to
Yeah, yeah.
nie jest źle.
The other guy was using a laser that was about literally that.
Dobra, zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Podprzemy się pięknie o ścianę.
We clean this up for you a little bit while we got a little downtime.
Oh yeah.
Uh, get a suck of your tennis shoe.
Nie, no to jest to. To jest to. To jest to, co chciałem. Teraz powinno pójść troszeczkę lepiej, ale zobaczymy.
I really like Smith and Wesson, and I like their revolvers, and I've ne- their their M and P line is not sexy, it's not pretty, it's not that well written, but I've never had a problem with it. It just, it's, I just bought another Shield, and I took out a hundred round, brand new hundred rounds, perfectly fed.
Yeah.
You know, it's just, I mean, I can't complain. As much as I wanna join everybody else in their bad house because of the way it looks, and it's not as sexy as a Sig Sauer or a Glock, or I just like 'em. I don't know.
Works for you. I don't care Yeah.
Yeah, it works for me. <laughs> Absolutely. But, uh, if I had to buy another one, the Walthers are fun too.
Okay.
Walthers are fun too. You can do the Walthers really nice trigger, just beautiful trigger for the money.
Kurde, pięknie.
Those are hard to
Aż to muszę zobaczyć. Nie wiem, kurde, o co chodzi, że tak ostrość się spieprzyła. No ale... Ale jeszcze raz.
Yeah, that's gorgeous.
Coś się popieprzyło w tym telefonie, że ostrość znikła.
Very nice.
Teraz powinno być dobrze. Naprzód prawa tarcza, a później lewa tarcza.
Jak teraz troszeczkę zeszło na dół, ale za chwilę będzie lepiej. Teraz będzie same środkowe kółeczko. Tak naprawdę to ja tego kurczę nie widzę nawet stąd za bardzo.
Yeah, who doesn't
Mam taki wzrok spieprzony, ale strzelam w środek i później w pierwszą kulę.
Yeah.
Nie, no to jest mistrzostwo świata. Naprawdę. Naprawdę. Ktoś ten. Ostatnio, ostatnio ktoś się pytał, jaką broń by kupić. Yy, raczej nie, że kupić, tylko gościu jakiś chciał coś tam broń kupić. Popatrz. Masz takie coś. Tak ci się to składa.
A lot better than I thought it was gonna be, honestly.
Ja ci naprawdę to polecam. Pięknie to, pięknie to pluje pestkami. Zależy, jaki będziesz miał celownik, czy światełeczko, czy to, czy tamto, czy sramto, ale nawet na zwykłym, na zwykłym manualnym dasz sobie z tym radę, nie? Naprawdę to pięknie, pięknie pluje pestkami. Tu jest na ten, na magazyneczek, dwa magazynki sobie wkładasz, cyk, cyk i napieprzasz po dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, cyk. Pięknie to pluje, naprawdę. Tak sobie naciskasz, wyciągasz. Super to jest. Później jedną rączką, cyk, składasz i akcja. A teraz, teraz pokażę Wam coś takiego. P C Karabin Ruger. Amerykańska broń. Jak to w porównaniu strzela? Tak to wygląda. Tak to wygląda z odległości, tak. Jak to w porównaniu wygl-, ten, jak to w porównaniu strzela do tamtego, nie? Zaraz zobaczycie. Ale zaraz zobaczymy.
Well, I was gonna try to.
No tu no w ogóle tarczy nie widzę.
I'm looking for a
Ja chyba wam nawet tej tarczy nie będę pokazywał. <laughs> Lipa straszna. No dobra, pokażę wam. Tak to zsiekałem, ale nic, jeszcze jedna próba. Szału nie będzie, no ale wam pokażę. Mówię, tamten, tamto to jest piękne broń. I co jeszcze? Co jeszcze jest takie coś? Kwestia jest jeszcze tego, że odrzut to ma naprawdę duży odrzut. W porównaniu do tego poprzednika, tutaj napieprza cię to strasznie po ramieniu. To kopie strasznie, nie? Naprawdę. Także ja bym tego na przykład nie brał, nie? Kurczę, na, na koniec sobie jeszcze walniemy z tego, z dwudziesteczki, dwójeczki. Ale walniemy ją po dwadzieścia, walniemy do, do bólu. Zawsze strzelam po dziesięć, ale teraz... Albo dobra, walniemy po dziesięć. Nie wiem, ile tam tego wrzuciłem. Dobra, czekaj. Po dzie... Dobra, dobra, dajemy do końca. Co tam? To mi się coś ostatnio zacinała ta dwudziestka dwójeczka Sig Sauerek. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie.
Pięknie to się ładuje. Tanie w eksploatacji. Okej. Dobra, prawa tarcza. Jak tam nie jest źle, co nie? Ten Sig Sauerek to jest... E, moment. Ten Sig Sauerek to jest... Co to za model? Okej, bo nie wiem, czy to się nagrało. Ten Sig Sauerek to jest coś takiego. Sig Sauer P trzysta dwadzieścia dwa. To taka niby zabaweczka, nie zabaweczka. Ja tym lubię sobie postrzelać. Tanie w eksploatacji. Dobra. Także palimy do drugiej tarczy. Teraz będzie sam środeczek. Nie ma lipy. Nie ma miętkiej gry. Troszeczkę lepiej, co nie? Teraz zrobię coś takiego, że do dwóch tarcz naprzemiennie. Zobaczymy, jak to będzie. Okej. Myślę, że nie było źle. Kurde, fantastycznie. Okej, jeszcze raz Sig Sauerek. Sig Sauerek i do dwóch tarcz sobie postrzelamy. Czyli cyk. O, o. Nie, no spoko, nie jest źle.
Pięknie. Takie coś to wyszło. Próbujemy jeszcze raz. Nie jest źle, dobrze wcale. E, jeszcze raz do dwóch tarcz. O, o, przycięło się. Kurde, właśnie on ma coś takiego, zaraz wam pokażę. On ma coś takiego, że się przycina, nie? Także te Sig Sauerki to są jakie są. Kilka razy mi się przyciął i dlatego te tarcze wyglądają jak wyglądają, ale dobra, jeszcze raz. Teraz was zaskoczę. Ja kurde nakupowałem różnych tarcz, czarnych, takich, srakich, takich, ale najlepiej to mi się właśnie strzela na białym. Tutaj jest na białym tym, yy, biała tarcza, wtedy najlepiej widać, nie? I takie oto tarcze robię sobie sam, nie? Dobra, teraz będzie sam czerwoniutki kolorek. Nie ma, nie ma miętkiej gry. No, trzy zeszły, no ale to tak jest. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem ja ten M P K, M P K F P C, czy jak to tam nazwać po waszemu, po naszemu, po amerykańsku czy polsku, ale tego Smith Wilsona M P C, naprawdę F P C, czy tam nie wiem jak to tam się już nazywa, bo już mi się w głowie kręci, za dużo tego jest. No ale jak ktoś chce na przykład teraz, jakbym na przykład ja miał kupować, bo wiadomo, na początku jak ktoś kupuje broń, nie wie, nie? No bo taka sraka, nie wiadomo jaka, ktoś wam doradzi, ktoś wam nie doradzi, ale tam naprawdę w tym Smith i Wilson żadnego odrzutu nie macie prawie. Fajnie się tym strzela i jest to jakby na przykład taki troszeczkę dłuższy pistolet, możecie to złożyć na pół, także ja bym to polecał. Jak ktoś chce coś teraz kupić, to naprawdę to jest fajne. Jak ktoś lubi bardziej z pistoletu strzelać, to dużo jest tego na rynku, ale kurczę, ja bym coś takiego teraz polecał.
Wy napiszcie w komentarzu, jak, z czego wy byście chcieli sobie postrzelać. Może spełnię wasze marzenie i za... przetestuję to dla was. Także dzięki, pozdro. Jeszcze fajne cacko znalazłem, popatrzcie tutaj. Ale gnacik. Wygląda kibelek. Zaraz tu zrobię klocuszka i spadam do domciu.